Witam serdecznie i zapraszam na spotkanie z naszym kolejnym gościem. Dziś rok 2013 będzie podsumował pan prezydent Lubomir Zawierucha. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Panie prezydencie, za nami rok, który dla wielu był rokiem trudnym, ale dla wielu mimo tego, że to trzynastka, wcale nie był taki pechowy. A jak to było w Bielsku?
Tak, dwunastka miała być pechowa, trzynastka miała być pechowa, czternastka ma być pechowa i tak dalej, i tak dalej. No, trzeba się nauczyć żyć z trudnościami i nie przerażać się nimi, tylko iść dalej, czasami brnąc, ale iść dalej. Jaki był ten 13. rok? No bardzo, bardzo ciekawy. Było wiele takich wydarzeń inwestycyjnych, bo myślę, że tego dotyczy pytanie, które warto odnotować, a jednocześnie jest to rok no, pewnej nadziei, bo kończy się to rozdanie unijne 2.7, 2.13, no ale już myślimy o tej perspektywie 14-20 i to jest dla nas w tej chwili podstawowa rzecz do realizacji, do przygotowania się. A co było z takich rzeczy, no to tak, te rzeczy, które mi podlegają, no to w drogach skończyliśmy ulicę PCK pół roku przed terminem, z budową praktycznie dwóch nowych mostów, bo ten stary most, który tam był zaraz przy ulicy 1 Maja, został prawie że całkowicie zburzony, wybudowany na nowo. Powstały dwa ronda. Udało nam się to przyspieszenie przede wszystkim dlatego, że dostaliśmy środki unijne. Walczyliśmy o nie długo, przyszły w dwóch transzach, ale udało się i myślę, że jest to z dużym pożytkiem dla płynności ruchu w mieście. Z drogowych rzeczy jeszcze było kilka dużych inwestycji, między innymi ulica Grażyńskiego, która się prosiła, żeby została wyremontowana, w zasadzie została wybudowana prawie że od nowa, plus dwukilometrowa ścieżka rowerowa, co tutaj cieszę bardzo tych, którzy jeżdżą na rowerach. Do tego dochodzi jeszcze zakończenie kolejnego etapu ulicy Sobieskiego. I w tej chwili ulica Sobieskiego już od strony ulicy Międzyrzeckiej funkcjonuje w tej swojej docelowej szerokości i pięknie, bo piękna jest ta droga, aż do ulicy Kupieckiej. Teraz czeka nas w tym i następnym roku końcowy odcinek. Także ulica Daszyńskiego w Komorowicach została w części zrobiona, w tym roku dokończymy. Ulica Grunwaldzka od Placu Zwycięstwa do szpitala. No dodatkowo także wykonaliśmy kilka zatok autobusowych, o które mieszkańcy prosili głównie w Hałcnowie i także chodniki. I to jest jeśli chodzi o drogi, tak bym powiedział. Natomiast oddaliśmy także na początku stycznia, czyli rok temu oddaliśmy ten piękny kompleks turystyczny na Dębowcu. Przez ten rok przewinęło się tam sporo, sporo, ponad 100 tysięcy osób. Na samej siłowni ponoć było ponad 40 tysięcy osób, gdzie ludzie w każdy dzień nawet do późnych godzin ćwiczyli. Więc też rzecz pożądana, też dofinansowania z Unii Europejskiej. Także dokonaliśmy kilku inwestycji w Beskidzkim Centrum Onkologii. Tam między innymi wymieniliśmy stare windy, kupiliśmy rezonans magnetyczny, także powoli, powoli, no tak już naprawdę przejmujemy ten szpital i robimy tam wszystko po nowemu. Sieć szerokopasmowa. Prawie 60 kilometrów sieci szerokopasmowej. Zostanie podłączone prawie 200 instytucji miejskich i możliwość podłączenia się następnych, także i osób prywatnych, też zdofinansowane ze środków unijnych, inwestycja ponad 30 milionów, 60 kilometrów wykopków, które są za nami już. Przepraszam za te utrudnienia, które <laughs> były w tym 13 roku, ale udało nam się i to jest bardzo istotne. Także dwa boiska powstały przyszkolne. Chcemy tego więcej budować, tych boisk w latach następnych. Myślę, że nam się uda. Rozpoczęliśmy także pierwszy etap budowy bulwarów straceńskich i rozpoczęliśmy, myślę, bardzo mądrze, najmądrzej jak się da, mianowicie zaczęliśmy od infrastruktury takiej najważniejszej, mianowicie od parkingów. Te parkingi zostały już częściowo wybudowane w roku 13, w tym roku dostaliśmy następną transzę i w 14 zostaną też wybudowane. No i to są takie rzeczy najważniejsze. Nie wiem, czy mówić o stadionie. Buduje się.
No właśnie, co z tym stadionem, bo jednak nadal wśród wielu mieszkańców naszego miasta jest on uważany za bardzo nietrafioną inwestycję.
No, ja przypominam, że my budujemy nowy stadion, owszem, ale budujemy tę inwestycję, ten stadion na starym stadionie.
który funkcjonowałby tak czy inaczej, tylko funkcjonowałby w sposób zupełnie inny i szkodliwy i niekomfortowy. W tej chwili będziemy mieć stadion, no chyba jak to przeliczymy później na tak zwane krzesełko, najtańszy w Polsce, a myślę, że bardzo dobry i bardzo funkcjonalny. Także powiem w ten sposób, że ten stadion jest nam potrzebny, mimo wszystko.
Czyli pozostaje nam trzymać kciuki za naszych piłkarzy, aby jak najdłużej utrzymali się w Ekstraklasie.
O tak, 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 tak. Panowie, panowie, my do roboty, do budowy stadionu, a wy do roboty, do kopania.
A panowie na treningi. Panie prezydencie, a poza tym, że pewne inwestycje będą kontynuowane w bieżącym roku, jakie jeszcze plany?
No ten rok jest też nietypowy z tego tytułu, że tak, no nie ma pieniędzy zbyt dużo, bo te środki unijne, z których żeśmy korzystali, ja tutaj przypominam, że w skali kraju zdobyliśmy trzecie miejsce, jeśli chodzi o pozyskanie środków unijnych na jednego mieszkańca. Więc to jest bardzo istotna rzecz, no ale jednocześnie w momencie, kiedy tych środków jest prawie, że no w tej chwili na wyczerpaniu one są, ilość tych pieniędzy spada, więc także to przekłada się na nasze inwestycje, bo przecież Unia dofinansowuje 85% tych inwestycji, my dajemy tylko 15%, więc jest o co walczyć. Ale mimo tego na inwestycje będzie ponad 140 milionów w tym roku, na same drogowe gdzieś około 17-18. Jakkolwiek to nie jest ostatnie słowo, bo jeszcze będzie tutaj nowelizacja budżetu, niektóre inwestycje dojdą. Natomiast my w tej chwili patrzymy na finanse pod kątem tych potrzeb, które będziemy musieli mieć jako ten wkład własny do tych środków unijnych, które będziemy pozyskiwać, które konkursy będą już za niedługo, znaczy w tym roku, w przyszłym roku. I do tego się szykujemy. Oprócz tych kontynuacji inwestycji, które żeśmy rozpoczęli. I tutaj będzie no, gro pracy służb skierowane, żeby dobrze przygotować się do tego ostatniego, chyba niestety, rozdania środków unijnych.
Panie prezydencie, 28 stycznia w Bielsku-Białej odbyła się międzynarodowa konferencja poświęcona nowym produktom w ruchu turystycznym na pograniczu polsko-słowackim. Jakie były oczekiwania związane z tą konferencją?
No, miasto tu ma udział dość spory, chociażby poprzez to, że Euroregion Beskidy, to duża, spora jego część to nasze miasto tutaj wchodzi.
Natomiast ta konferencja była raczej tak, bo uczestniczyłem w niej jako przedstawienie pewnej oferty i możliwości, czyli z jednej strony wykorzystania tego, czym już dysponujemy w ramach tych trzech państw pogranicza, bo tu także Czechy też trzeba włączyć, jakkolwiek jesteśmy podzieleni euroregionem cieszyńskim. I stworzenie takiej podstawy do pozyskiwania nowych możliwości i tworzenia nowych ofert dla mieszkańców tego obszaru, jak i dla osób przyjezdnych. Ofert, które no, przysporzyłyby nam troszeczkę i pieniędzy, bo przecież o to chodzi, a jednocześnie promowałyby ten no, piękny rejon.
Czyli jest szansa, że turystyka zakupowa, która faktycznie jest bardzo dobrze rozwinięta, bo często gościmy tutaj i Czechów, i Słowaków, będzie też wsparta taką turystyką krajoznawczą.
No rzecz w tym, że turystyka zakupowa, to przecież doskonale wiemy, tutaj żyjemy na pograniczu, wiemy, jak to bywało drzewiej, że kiełbasa raz była u nas tańsza, raz w Czechosłowacji kiedyś, raz kawa się tutaj pojawiała, raz tam, sztrample, nie sztrample, takie rzeczy, za którymi się jeździło. Więc ja bym raczej tutaj nie bazował na turystyce zakupowej, bo to się może za chwilę zmienić i będziemy jeździć na przykład na Mołdawię. Daleko, ale jak się będzie opłacało, to wszyscy tam pojadą. Więc ja myślę, że trzeba stworzyć dobre podstawy tego, żeby te osoby, które przyjeżdżają do Bielska, czy my jak wyjeżdżamy gdzieś na Czechy czy na Słowację, żebyśmy tam też czasami pojechali z rodzinami, poznawali ten region, bo no jest rzecz taka pewna, która mi tutaj brakuje mi pewnej rzeczy. Mianowicie takiej informacji, mówi się o tej historii takiej niedawnej, o animozjach i różnych takich rzeczy, ale przecież ja pamiętam jeszcze z lekcji historii, że myśmy kiedyś w wieku VIII, IX, X byli częścią jednego wielkiego księstwa nitrzańskiego, księstwa wielkomorawskiego. Mieliśmy wspólnych przodków, bo przecież z tamtych Mojmirowców między innymi pochodzi nasz Mieszko I. Więc tu te nasze wspólne korzenie, które żeśmy mieli, jakoś tak nie są pokazywane. I tego mi brakuje. Może gdybyśmy stworzyli coś, nie wiem, na wzór jakiejś monografii tej wspólnego tego naszego regionu, to być może byśmy stwierdzili, że jesteśmy na naszej wspólnej ziemi. I tego mi wczoraj brakowało. Tak każdy przedstawiał swój, jak to się teraz górnolotnie mówi, produkt, natomiast nikt nie mówił o tym, że nasza ta Pradawna spuścizna powinna nas łączyć także i w innych aspektach.
Czyli może jest to wskazówka na przyszłość, aby jednak spróbować poszukać tego, co nas faktycznie łączy.
Może.
Panie prezydencie, w tym roku zima jest wyjątkowo kapryśna. Jedni mówią, że zaskoczyła drogowców, bo po prostu nie przyszła. No ale od kilku dni możemy się cieszyć jej urokami. Jak ocenia pan przygotowanie służb drogowych do sezonu?
No, przygotowanie zawsze każdego roku było stuprocentowe. Później się okazywało, jakkolwiek, proszę pamiętać o jednym. W Bielsku jest 600 kilometrów dróg. 600 kilometrów. Jak spadnie dużo śniegu, nie ma siły. Dlatego są kolejności odśnieżania. Tego roku zima rzeczywiście jest łaskawa. Ja to widzę chociażby przy ulicy Krakowskiej, tam jak się podjeżdża pod Kopiec, jest plac, na którym składowana jest sól. Ona była kupiona chyba za około 1 000 000 złotych, 900 tysięcy czy 1 000 000 złotych. Ubyło, a to już mamy 2-3 miesiące zimy, ubyła 1/3. Także coś żeśmy tutaj chyba zarobili. Natomiast jak tak jeżdżę po Bielsku, a sporo jeżdżę, nie widzę żadnych problemów, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, przynajmniej jeśli chodzi to zimowe. Także myślę, że służby w tym roku jak najbardziej. No może rzeczywiście to jest ta sprawa związana z łagodną zimą w tym roku. I oby tak zostało, jakkolwiek zapowiadają mrozy 30-stopniowe w lutym, nie wiem.
Podobno jednak ma ich nie być.
I niech tak zostanie.
Panie prezydencie, prezydent Lubomir Zawierucha ma ręce pełne roboty. A prywatnie czy znajduje pan czas na realizację swojej pasji?
I jeszcze tak, staram się, jakkolwiek z rzadka. Tych pasji jest sporo, więc trzeba to jakoś godzić, nie zawsze się udaje.
Sporo.
Ale tak, niedawno, 3 tygodnie temu byłem w Tatrach z kursantami w jaskini. Udało się wszystkim bezpiecznie jaskinię, jak my to mówimy, zaliczyć, czyli przejść do końca, przepłynąć, bo to akurat była wodna jaskinia. Nie pamiętam, chyba nikt się do wody nie wpadł, nie umoczył. Natomiast z innymi pasjami, no, jak na razie to tylko tak, że się weźmie jakiś album i poogląda się czy minerały, czy jakieś górki. Nie wiem, może lato coś zmieni, ale póki co nie ma.
No właśnie chciałam zapytać, czy w tym roku będzie więcej czasu na realizację.
No nie wiem, bo to taki też specyficzny rok. Pracy zapewne nie zabraknie, ale tak czy inaczej na jakiś dwutygodniowy urlop będę musiał wyskoczyć, natomiast gdzie to jeszcze nie wiem. No będę chciał jechać taki jak zwykle w teren, gdzie są góry, i gdzie są jaskinie, gdzie są wapienie, tak żeby oprócz odpoczynku takiego plażowego także móc sobie troszeczkę przydać adrenaliny, bo tylko wtedy dobrze odpoczywam.
Panie prezydencie, w takim razie życzymy tego, aby udało się pogodzić pracę, obowiązki z tą przepiękną pasją. Serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Również dziękuję.
Dziękuję serdecznie.